Czy nas widać?
Widać na pewno, słychać też. Witamy Państwa po przerwie. Wracamy już do przesłuchań. Już za chwilkę przed nami Schola Perełki. Schola Perełki powstała kilka lat temu. Należą do niej wszystkie dzieci, które chcą i lubią śpiewać, niezależnie od zdolności, oraz te, które mimo kilku latek chcą z nimi być. Ich śpiewem i radością chcą chwalić Pana oraz pomagać innym w modlitwie, animując śpiew w parafii. Do tej pory Schola nie brała udziału w żadnych festiwalach i konkursach. W tym roku przybyło członków. Udało się prężnie rozpocząć działalność scholi. Dlatego też postanowili spróbować swoich sił w przeglądzie piosenki religijnej na Podhalu.
Opiekunem scholi jest ksiądz Tomasz Bochnak, który będzie grał na gitarze. Zaśpiewają nam Oczyść serce me i Pan mnie strzeże. Przywitajmy ich wielkimi brawami, bo to jest ich absolutny debiut.
Ten już chwilę, daj trochę w prawo. No to już daleko bliżej, bliżej, do dziewczynki. No to daj trochę wyżej. Dobra. Może coś zacznijmy.
Bóg dał słowo, tak?
Mogli nam chociaż